Serdecznie wszystkich witamy na kolejnej odsłonie, najlepsza gęsina na świętego Marcina i oczywiście Kujawsko-Pomorska. Witamy w Golubiu Dobrzyniu, miejsce wyjątkowe nie tylko na mapie naszego regionu, ale całej Polski. Powiedzieć, że to miejsce pełne historii, to nic nie powiedzieć. Zarówno miasto, jak i zamek wprost kipią smakowitymi opowieściami z przeszłości. No właśnie, te opowieści z przeszłości to dla mnie niezwykła inspiracja. Takie miejsca uwielbiam, takie miejsca powodują, że mam pomysły na nowe potrawy i dzisiaj wspólnie z Panem Marszałkiem, tak się umówiliśmy, przygotujemy dla Was gęsinę. Potrawę, która będzie również inspirowana pewną historią, historią mieszkanki tego zamku. Wszyscy bowiem znamy Annę Wazównę i myślę, że podpowie nam, jakich ziół dzisiaj użyć, tak żeby smakowało po polsku i po szwedzku. Panie Karolu, my tak. musimy już iść do kuchni, ale zostawiam Państwa z przebogatą historią. Za chwilę o wszystkim się dowiecie. Anna jako kobieta światła i doskonale wykształcona żywo interesowała się otaczającym ją światem. Jak powszechnie wiadomo, jej szczególną pasją było ziołolecznictwo. Zanim jednak dojdziemy do czasów, w których Anna uprawiała zioła w golubskich ogrodach, wróćmy do roku 1562. To właśnie wtedy najmłodsza córka Zygmunta Starego i bony sforcy Katarzyna Jagielonka wyszła za księcia Finlandii Jana Wazę. Jan był wówczas od dłuższego czasu w ostrym konflikcie ze swoim bratem Erykiem XIV, panującym królem Szwecji. Ślub młodych, chociaż może nie aż tak młody, bo Katarzyna miała wówczas sporo ponad 30 lat, został uznany za akt zdrady. Riksdag skazał Jana na śmierć, a małżonków osadzono w zamku Gripsholm. Areszt, do którego trafili Jan i Katarzyna, nie zapewniał królewskich luksusów. Była to ledwie jedna ciasna komnata pozbawiona wszelkich wygód. Właśnie w takich warunkach przyszedł na świat Zygmunt, przyszły król polski oraz pierwsza córka wazów Izabela, która niestety wkrótce zmarła. Szczęśliwie jednak czas niewoli skończył się, a Jan III waza zasiadł na szwedzkim tronie. Królewna Anna przyszła na świat już na wolności, a dzieciństwo i wczesna młodość płynęła jej w przepięknych okolicznościach. Spora w tym zasługa ojca, który z miłości do królowej Katarzyny urządził ogród botaniczny na wyspie leżącej na jeziorze Malar. I może właśnie wtedy Anna po raz pierwszy zetknęła się z fascynującymi roślinami, które miały stać się jej wielką miłością. Przejdźmy teraz do roku 1611. Co prawda minie na co powieść o złożonych stosunkach rodzinnych i religijnych. Nie powiemy nic o życiu miłosnym królewny. Skupmy się jednak na ogrodzie i ziołach. Wspomniana data to moment, w którym starostwo golubskie nadano Annie. Królewna liczyła wówczas 43 lata. Jej królewski brat uczynił to podobno bez zgody Sejmu, co wywołało niemały skandal. Po kilku latach na południowych zboczach wzgórza zamkowego, królewna Anna urządziła ogród w stylu włoskim. Relacje z epoki wspominają, że królowa polskiej botaniki, jak mówiono o Annie, uprawiała tu melony, a sporą część ogrodu zajmowały endemity występujące w Dolinie Drwęcy. Tradycja przypisuje jej również uprawę tytoniu, co czyniłoby z golubskiego ogrodu jedną z pierwszych plantacji tej rośliny na naszych ziemiach. Zapewne rósł tutaj lubczyk, majeranek, a może nawet kolendra. Czas jednak oddać głos Karolowi Okrasie i marszałkowi Całbeckiemu, którzy pewnie już wiedzą, co zjemy na obiad. Idea jest taka, moi drodzy, żeby powstała z tego dobra potrawa z gęsiną w tle. Uwaga! Inspirowana kuchnią szwedzką. Też tak się umówiliśmy. No ale to historia. Z historią dyskutować nie należy. Ale w większości z nas golub dobrze nie kojarzy się z ziołami. My poszliśmy jednak nieco inną drogą. Naszymi schodami, które prowadzą prosto do piwnic, do loków, do zamku. A się nazywają gęsią szyjką. I Bardzo to ciekawa nazwa, ale nie wiem, czy nie jest zaczerpnięta kiedyś jeszcze z tradycji tej kulinarnej. Mam nadzieję, że będą to schody ku drodze chwały i pieśni, którą to wszyscy będą głosili po ugotowaniu tej potrawy. I mam nadzieję, że ją spróbujecie później zrobić. Zachęcamy po stokroć, tylko nie wiem, jak zachęcić panie marszałku, bo ja panu powiedziałem już, a wy drodzy widzowie musicie wiedzieć, że powiedziałem panu marszałkowi, że rzeczywiście będzie to gęsia szyja, czyli trochę, ja to nazwałem. Przewrotnie. Odpad. Pan Marszałek zaprotestował. Prawda? Tak zwane odpady to są najlepsze. Eee... I Pan wyciągnie tę szyjkę na deskę. Nie proszę. zapomnę mo nigdy mojego ojca, który czekał aż wszyscy zjedliśmy to co niby najlepsze no. w drobiu, a potem on miał prawdziwą ucztę. No dobrze. Panie Marszałku i drodzy widzowie. Eee, musimy obrać jakiś kurs. Eee, powiem Wam co zrobimy. Zrobimy zapiekankę. Z ziemniaków, gęsi Gęstszej szyi, gęsich żołądków. I do tego ta inspiracja, bo zapiekanka jest inspirowana klasyką, czyli Jansson Temptation. Eee, ziemniaki, anszuła i cebula. Troszkę śmietany. Tak to robią w Szwecji. My zrobimy z gęsią, zrobimy z kurkami. Zrobimy z. no właśnie, z tym, co wyznaczało charakter kuchni polskiej czyli rybą połączoną z mięsem. Anszuła też w i jeszcze nie zapomnimy, myślę, o ziołach z, z długiej listy Syreniusza, mhm. która to lista powstała za czasów Anny Wazówny. No i proszę sobie wyobrazić, że ten zielnik zawierający przeszło 700 gatunków tak, został sfinansowany jego wydanie zostało sfinansowane przez właśnie Annę Wazówną. Dzięki, dzięki temu wiemy, być może, że ta kuchnia była naprawdę przebogata i bardzo często słyszy się o tym, że w polskiej kuchni wszyscy przesadzali z ilością ziół. To był synonim luksusu swego rodzaju, jak dodawano dużo ziół, no to stać nas, bogato, prawda? Na Ktoś bogato, mógł... to Ale i my dzisiaj nie będziemy stronili od tych ziół, odchodząc troszkę od tej klasyki szwedzkiej, jednak będzie to danie, które będzie połączone z majrankiem i z tymiankiem. Chyba, że pan marszałek zacznie szaleć i będzie dodawał, co chce, wtedy... Ja jestem tradycjonalistą. Dla mnie gęś, gęś zawsze się będzie kojarzyła właśnie, no przede wszystkim z majerankiem. Z majerankiem. I z jabłkiem. Nie mam jabłka. Dziś nie musi, nie musi Ale być. mam kalinę, taką po nalewce. No, czyli jest też owoc, myślę, że... No właśnie, bo droga. ten owocowy charakter chyba jest najczęściej spotykany, czy też tolerowany przez nas. My lubimy, jak gęś jest lekko słodkawa z miodem, albo ze słodyczą płynącą z owocu. Może być to owoc świeży, albo może być to owoc pod postacią konfitury, czy też suszony. No klasykiem w swoim rodzaju oczywiście jest czarnina lub czernina. Tak jest. Która bez tytułu dodatku nie istnieje. owoców tak nie istnieje, więc coś w tym jest, że gęsina się kojarzy również bardzo dobrze, czy komponuje właśnie z czymś słodkim, chociaż ja wolę rzeczywiście owoce jako naturalne źródło słodyczy, nie w zbyt dużej ilości. Dobrze. Moim... Panie Marszałku, jeżeli Pan pozwoli, to krótka instrukcja obsługi dla wszystkich tych, którzy chcieliby później powtórzyć potrawę. Obieramy szyjkę gęsią z tłuszczu, obieramy zachowując skórę i ją drobno siekamy razem z tym mięsem. Ja natomiast posiekam troszkę cebuli i kroję czosnek w cienkie plastry. A jak z żołądkiem, z żołądkami, ale gęsimi? <śledzianie> z moim wszystko okej. Okay? Eee... Lubi pan, nie lubi często U, goszczą? Uwiel rzadką. uwielbiam. Otóż to uwielbiam. To jest właściwie esencja eee, gęsiny, eee. najdelikatniejsze mięsko, bardzo przyjemne w aromacie. Ja zamierzam wykorzystać razem z tym mięskiem, które pan marszałek kroi do farszu. Otóż zapiekanka ziemniaczana będzie zbudowana tak jak ta szwedzka z ziemniaków, cebuli i odrobiny anchois. Ale będą też tam żołądki i to posiekane mięso. Czyli wszystko się Tak. Skóre, nic się nic nie zmarnuje. Więc tak, majeranek drobniutko. E, mamy posiekane mięso z gęsi? E, szyi? Mamy. Tak. E, mamy żołądki przesiekane? Są. czosneczku troszkę też jest. Pędzę po patelnię. Tak, proszę pana zostawić. No, postaram ale się wiem, nadgonić. Ale wiem ile jest gęsi na desce. Więc... <laughs> Cyk. Dobra. Ognia. Proszę, odrobinę oleju, mimo wszystko. Olej z? Olej słonecznikowy zwykły i teraz tak, cebula i czosnek, ale w zasadzie w niewielkiej ilości, cyk, dla tak zwanego aromatu. Niech pan zrobi to, co ja. Eee, pan wie, jak to się robi. Cyk. To co, mięso, Dobra. żołądki, dosłownie na chwilę. Dobra, proszę zamieszać. Ja tak, dodaję majeranek. Dużo majeranek, mój ulubiony, i pachnącego. Troszeczkę soli. Dobra. Pieprzu. E, chyba, że pójdziemy naprawdę tropem Anny Wazówny i tego że zielnika i dodamy jeszcze trochę tymianku, tak żeby to było naprawdę ziołowe. To proszę. Jedziemy, co? Mhm. I to jest, kochani, coś, co wyznacza bardzo mocno charakter e, kuchni polskiej, która to była kiedyś przesadnie nawet doprawiana e, korzeniami, przyprawami, ziołami. Troszkę od stu. Cyk. Decyzja do pana, czy dajemy tę kalinę z nalewki, czy nie. Dajemy. Pyk. I to jest pierwsza część zapiekanki, druga część banalnie prosta. Słodka, śmietanka 30%. Szwedzi tego tak nie robią, ale ja wam e, i panu, i, i wszystkim, którzy oglądają, chciałbym dać naprawdę prosty, dobry i sprawdzony przepis, jak to należy robić. Zioła. Skoro mówimy o Annie Wazównie, to dajmy też e, zioła. Tym razem rozmaryn, dobra? Mhm. Pyk. Ostatnia rzecz. Biały pieprz. Mielony. Bardzo ważny. Nie czarny, ale biały. Nieco łagodniejszy. Ładnie pachnący. Ze śmietanką cudownie. I teraz tak. Do tego wszystkiego ziemniaczki jak najcieniej musielibyśmy je pokroić. Kilkumilimetrowe plasty. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak długo chcecie robić zapiekankę. Jeżeli są cieniej pokrojone, szybciej nam się zejdzie z pieczeniem gotowej potrawy. Śmitana, tak naprawdę tylko zagotowana. I do tej śmitany na małym ogniu to jest dosyć istotne. Rzucamy dużo ilości ziemniaków i te ziemniaki chwilę w tej śmietanie prażymy. Cyk. Nic więcej. Teraz trzeba tylko zadbać o to, żeby troszkę tej skrobi wypłukać z ziemniaków pokrojonych, żeby ta skrobia zaciągnęła tę minimalną ilość śmietanki, żeby pokryła. Przepraszam za wyrażenie, panie Marszałku, niech się pan nie obrazi, ale trudno mi znaleźć inne słowo. Okrasiła każdy plaster tego ziemniaka. No, Rzadkich się udał, prawie. E, więc jeśli chodzi o doprawienie to jeszcze tylko tak. Troszkę soli, jakbym mógł prosić. Daliśmy biały mielony pieprz, więc już nadajemy. I teraz, kochani, kiedy pan marszałek będzie mozolnie mieszał dużą łyżką po lewej stronie... Nie. nie, pieprz poszedł biały, wystarczy. Mamy rozmaryn, jest ziołowo, jest na modłę anemy wazówny. Duża łyżka, nie wazowa, ale ta płaska. I to trzeba delikatnie zamieszać, gotując jednocześnie, tak by skrobia nie przyklejała się do dna naczynia. Nie wiem tylko, czy nie za mało soli, ale to nieco to nie co, ja też nie wiem. Ostatnia rzecz, ale jakżeż ważna, jakżeż pięknie łącząca wszystkie regiony w Polsce. I zakładam, że tutaj na tym zamku też się to mogło odbywać, ponieważ był to również synonim kuchni niezwykle eleganckiej łączenie ryby z mięsem. Dodam troszkę anszuła, jeżeli pan pozwoli, do środka. Do ziemniaczków to jest po pierwsze. A po drugie, by na was zrobić wrażenie i zachęcić do spróbowania tej potrawy, to też trzy, nie za dużo już teraz, trzy fileciki drobno siekane, dodam także do gęsi by ta gęś poczuła, że z taką sardelą... Ale zaskoczył mnie Pan, Panie Mianowicie? Gęś zmęczyła. I teraz nieprzesmażona, surowa, jak ją Pan Bóg stworzył, cebulka do środka, razem z tymi ziemniaczkami, żeby troszkę tylko e, zblanszowała się. O, i, I to jest dobrze, żeby jakoś opisać albo pokazać, Panie Marszałku, żeby wszyscy się zorientowali, że tej śmietany nie ma tutaj dużo. Muszę zwrócić uwagę, że to jest właściwie okraszone. Są to ziemniaki okraszone, rzeczywiście świetlane. Naczynko, które zamierzam wyłożyć, ale tylko delikatnie przesmaruję tłuszcze. Może być to olej, może być to masło. Co tam macie pod ręką? Nie wysypuję absolutnie żadną bułką tartą. Nie ma to najmniejszego sensu. Chodzi tylko o to, by zabezpieczyć delikatnie sam spód i ścianki naczynia. O! Nie przypaliłem. Mam tutaj znajomego kolegę operatora, on musi to pokazać. Bo teraz widać, jak skrobia zaciągnęła ładnie, i te ziemniaczki są naprawdę pokryte glazurą śmietanową. Chyba tak mogę powiedzieć. Pokraszamy. Musimy podzielić te ziemniaki, Panie Marszałku, na dwie części, czyli jedną część wysypujemy najpierw, farsz i przykrywamy drugą częścią, ok? Czyli co? To może ja będę wykładał. Może ja przytrzymam. Tylko, żebym podzielił na pół, sprawiedliwie. I teraz. Farsz. No to Układam dokładnie farsz, dociskając go do powierzchni ziemniaka mocno. I jedziemy z drugą warstwą ziemniaka. Nic więcej. Teraz, kochani, tylko o ta śmietanka, która ma spowić i doprawić również tę gąskę. Dobrze ziemniaczki dociskamy. Pamiętajcie, żeby wyrównać. Ja wiem, że to troszkę być może przesadnie dla Was w obrazie to wygląda, że tak układam, ugniatam, ale staram się rozłożyć tak, by całą powierzchnię równo wyłożyć. Jedna rzecz wymaga wyjaśnienia. Ta zapiekanka trafia do piekarnika nagrzanego do temperatury 180 stopni ee, na około 30 minut. I po tym czasie ją po prostu wyjmujemy, na samym końcu ścierając troszkę twardego, podpuszczkowego, dojrzałego sera. Dobra, zapiekaneczka gotowa, czyli gęś pod ziemniakami z odrobiną śmietanki i dużą ilością ziół. Ja mam jeszcze tylko jedną prośbę. Możecie to zrobić, ale nie musicie. Być może zorientujecie się, że wspólnie z panem marszałkiem bardzo sobie cenimy estetykę podania. Te kureczki, które tam są, umyte. Jakby pan, panie marszałku, mógł te kureczki wrzucić tutaj na mocno rozgrzany olej, na chwilę. Mocno rozgrzany, widzicie? Po dymiącym już tutaj oleju. Tak, cyk. Ty jeszcze. Kureczki, które moim zdaniem nie wymagają absolutnie... Dziękuję, dziękuję. Długiego smażenia. Raczej takie, żeby zostały chrupiące, żeby zostały soczyste. Troszkę soli i odrobina pieprzu. Jak również... O! Jak również tymianku może? Mm, może tego. Tak, damy. I trzymać znowu ten ziołowy charakter zapiekanki. By Anna Wazówna godnie została uczczona. Cyk. I to są kurki, nie takie rozklapciałe, długo duszone, mm -hmm, mm -hmm. krupiące. Wydaje mi się, że już więcej nie trzeba. No cóż, gęsiena na świętego Marcina, a właściwie dziś dzięki panu Karelowi, w tym roku ma wyjątkowy charakter. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Zachęcamy do przygotowania i spójnej gęsiny z okazji 11 listopada. Gotujcie, moi drodzy, i smakujcie życie pełną piersią. Gęsią piersią. Zanim zabiorą się Państwo za przyrządzanie szwedzkiej zapiekanki z gęsiną w swoich domach, podrzucę jeszcze kilka inspiracji. Nie wiemy, czy Anna Wazówna lubiła gęsi, wiemy jednak, że to wyjątkowo zdrowe mięso. A skoro o zdrowiu mowa, warto zajrzeć do apteczki starościny golubskiej. Relacje z epoki wspominają o aloesie, rabarbarze, soku murwowym i korzeniu graminis. Anna przyrządzała z nich mikstury, które zgodnie z zaleceniami nadwornego lekarza Wazów, Joachima Pozeliusa miały przynieść jej ukojenie w cierpieniach. Lista chorób, które gnębiły Annę, była naprawdę długa i chyba nie miejsce, żeby o nich wspominać. Dodajmy jednak, że jednym ze specyfików, który miał jej pomóc, był krojony korzeń chrzanu moczony w czerwonym winie. Dziś to już wszystko, do zobaczenia!